Hej, hej, witajcie w nowym vlogu. Witajcie o piątej trzydzieści. Kto się tutaj dobija? No chodź. Figa nie wie, co się dzieje, że pani wstaje tak wcześnie. Słuchajcie, zerwałam się o czwartej nad ranem z myślą, że Boże, zaspałam do pracy pierwszy dzień. Ale okazało się, że jeszcze godzinka snu. <laughs> Także witam Was. No chodź tutaj, co chciałaś się pokazać? Tak? Mój mały miauczuś. Tak? Potem opowiemy, jaką miałyśmy historię w weekend. Na szczęście jest już ok, ale to powiem Wam e, później, jak wrócę z pracy, bo nie mam już teraz czasu. Chciałam się z Wami koniecznie przywitać z samego rana w mojej pasiastej, jak to Michał mówi, więziennej e, piżamie. To jest ta piżama z H and M, ale powiem Wam, że ona jest tak zarąbista, e, ta flanela, że tak dobrze się w niej śpi. Jeszcze jest tak, wiecie, cieplutko, fajnie, a tym bardziej właśnie jak pobudka tak wcześnie, ciemno za oknem, e, <laughs> biało, zimowo. Masakra, słuchajcie, więc szybka poranna e, pielęgnacja. Jestem taka podekscytowana w ogóle, jak to będzie w pierwszy dzień w nowej pracy, jacy będą ludzie, co mnie czeka, wiecie, jak będzie wyglądało moje biurko. <laughs> Wszystko takie nowe i nieznane. Ale powiem Wam, że nawet się wyspałam. Poszłam dosyć wcześnie spać, chociaż po ostatnim czasie, gdzie, wiecie, home office i, i ta mała przerwa, którą miałam, spowodowała, że wstawałam dużo, dużo później. Muszę się skupić. Nie wiem, gdzie co mam, słuchajcie, tak na szybko. W ogóle byłam u Oli na rzęsach i jak widzicie, zrobiłam też brwi, ale mówiłam Wam, że coś ostatnio moja skóra tak naprawdę tutaj w okolicach brwi nie była zadowolona z laminacji. I powiem Wam, że Ola też mi powiedziała, że może tak być, że mm, jak robicie często laminację, to można się uczulić, że tak powiem, na ten płyn. Więc stwierdziłam, że nie będziemy robić laminacji i zrobiłyśmy samą farbkę. I zobaczcie, też bardzo ładnie wygląda. Ja mam dosyć gęste brwi na szczęście, więc nawet bez efektu laminacji to dobrze wygląda. Jakiś krem do twarzy, chyba ten. Tam jest, słuchajcie, tak zimno. Jakieś minus pięć stopni chyba jest na dworze, tak mi się wydaje. Na szczęście Michał pójdzie z pieskami, więc nie muszę się martwić i zawsze trochę czasu <laughs> zaoszczędzone.
No, dobra, idę się malować, idę się ubierać i zaraz do Was jeszcze na chwilę wrócę, ale o, trzymajcie kciuki za mój nowy dzień, pierwszy dzień w nowej pracy. <laughs> Słuchajcie, ale jest ciemno, już całkiem zapomniałam, że o tak wczesnej godzinie jest e, jeszcze prawie noc. <laughs> Wcześniej jak miałam home office i nawet gdzieś tam wcześniej rano zaczynałam pracę, no to najwcześniej wstawałam tak o siódmej, siódmej trzydzieści, z reguły ta siódma trzydzieści, ósma, a tutaj siódma, siódma, siódma trzydzieści muszę być już w firmie, więc czekają mnie e, poranne pobudki, ale do wszystkiego można się przyzwyczaić. Takie godziny w ogóle e, pracy w biurze, czyli poza domem mi najbardziej pasują, bo jeszcze tak w miarę wcześnie wracam do domu, a nie gdzieś tam, wiecie, siedemnasta, osiemnasta godzina. Dzisiaj spięte włosy, bo nie chciało mi się tych włosów rano myć, też bałam się, że źle oszacuję czas i nie daj Boże się spóźnię pierwszy dzień do pracy, więc spięte włosy. No i mam te kolczyki z prawen kropka p l. Pamiętajcie o tym kodzie moim gada dwadzieścia pięć, macie aż dwadzieścia pięć procent rabatu na całą biżuterię właśnie ze strony prawen kropka p l, a te kolczyki są, słuchajcie, cudowne, one pasują do wszystkiego. Coraz w nich chodzę, czy to do bluzy, do dresu, na tak bardziej, wiecie, wyjściowe, jak ostatnio z kumpelą byłam na drineczku, więc też takie bardziej wyjście, wyjście i też miałam te kolczyki, one do wszystkiego pasują, w ogóle mają bardzo ładną biżuterię. Tak wolę inaczej spięłam włosy niż zawsze, tak właśnie na gładko i takiego koczka sobie zrobiłam z tyłu i tak trochę dziwnie mi się na siebie patrzy, bo ostatnio cały czas tylko rozpuszczone włosy. Dajcie znać, jak wam się podoba moja nowa fryzura. <laughs> Dobra, pokażę wam jeszcze, co mam dzisiaj na sobie, coś nowego. <laughs> I lecę do pracy. Outfit do nowej pracy, słuchajcie, bluza, coś wygodnego, coś ciepłego, bo też nie wiem, jak będzie w biurze. Fajne jest też to, że właśnie w nowej pracy nie mam żadnego dress code'u, więc nie muszę się tym przejmować i nie wiem, uzupełniać garderobę o jakieś mega eleganckie ciuchy, więc super, bardzo się cieszę. Mam dzisiaj na sobie nową bluzę, to jest w ogóle cynamonowy kolor. Ja ostatnio mam w ogóle jakąś mega fazę na brązowe kolory. I to jest Wasala, słuchajcie, oczywiście, więc yy, meszek z zewnątrz. Jest też, wiecie, na takim misiu od środka, więc właśnie taka cieplutka bluza w sam raz na zimę, bo u nas, słuchajcie, mega <laughs> biało i zimowo za oknem. No, więc ja tak, słuchajcie, dzisiaj wyglądam. Do tego czarne dżinsy z Sinsaya. W ogóle z Sinsaya zrobiłam zamówienie, więc będzie wkrótce jakieś Sinsayowe mierzymy. Są super wyprzedaże, super rzeczy, więc mam nadzieję, że dojdzie do mnie w tym tygodniu, bo z tym Sinsayem to, słuchajcie, jest jakaś masakra. Czeka się na te paczki tygodniami, więc oby doszła jak najszybciej, żebym mogła nagrać Wam mierzymy na najbliższą niedzielę. No, więc ja tak, słuchajcie, wyglądam i życzcie mi powodzenia. <laughs> No hej, hej, jestem, wróciłam. Pierwszy dzień w nowej pracy za mną, więc pierwsze co, to odpalam kamerę i dzielę się z Wami moimi e, takimi pierwszymi odczuciami i wrażeniami, bo powiem Wam, że no nie ukrywam, że złapał mnie rano lekki stres, jak już jechałam do pracy, jak to będzie, bo to jest całkowicie nowa branża, coś dla mnie totalnie obcego.
Ale jest to branża techniczna, więc jest to branża jakby poniekąd związana z moim inżynierskim wykształceniem, więc, więc wiecie, nie jest aż tak źle. No ale nowa branża, nowa firma, całkowicie nowi ludzie. No i miałam dzisiaj rano właśnie taki mały stresik, jak to będzie. Jak wiecie, bo wiele razy Wam o tym mówiłam, dla mnie w pracy na pierwszym miejscu jest atmosfera i takie czasem pierwsze wrażenie ludzi, których poznaję w nowej firmie, no przekłada się później na jakieś takie późniejsze relacje. A tutaj powiem Wam, że jestem naprawdę pod dużym wrażeniem. Wszyscy przyjęli mnie bardzo ciepło, um, wszystko mi pokazali, wiecie, nie ma żadnego problemu, żeby ktoś znalazł dla mnie chwilę czasu, żeby coś mi pokazać, wytłumaczyć. Um, no czasem tak jest, że trafiamy do nowej firmy i, i mamy taki, wiecie, um, takie poczucie, że jesteśmy nowi, że nic nie wiemy, wszystko się musimy pytać, zadawać sto milionów pytań, no bo wiadomo, że, że no nie wiemy, że pierwsze dni zawsze są ciężkie i myślę, że też często właśnie ten moment nas przeraża i trochę stopuje przed zmianą pracy. To, że w danej firmie właśnie wszystko znamy, wiemy, umiemy się samodzielnie poruszać wokół własnego stanowiska i swoich zadań. No a zmiany, zmiany zawsze są stresujące, ale ja zawsze podchodzę do tego, że zmiany są potrzebne i zmiany są dobre, bo wiecie, wszystko jest kwestią naszego podejścia. Także pierwszy dzień super, bardzo się cieszę, bardzo mi się podoba. Mam swoje biurko, czego niestety no, w ostatnich firmach brakowało takiego totalnie mojego biurka. Nie, że wiecie, sobie siądę na chwilę tu, gdzieś sobie siądę tam i, i cały czas gdzieś tam jestem w innym miejscu, w zależności od potrzeby. Już nie mówię oczywiście o ostatnim czasie home office'u, to w domu miałam swoje biurko, ale fajnie, no powiem Wam, że, że super, ale jestem taka głodna. Dobrze, że zrobiłam sobie w weekend y, żurek. Żurek za mną chodził już od dłuższego czasu, więc podgrzeję tylko zupę i zaraz będę, słuchajcie, jeść. No i tak, powiem Wam, pierwsze lody przełamane, jak to się mówi. I fajnie, jest we mnie tyle takich pozytywnych emocji, jeszcze trochę trzyma mnie taki delikatny stresik, chociaż nie wiem, powiem Wam, czy to jest stres, czy to jest takie podekscytowanie. Um... <laughs> Aż nie wiem, co mam Wam, słuchajcie, powiedzieć. Jeszcze wracając w ogóle z pracy, podjechałam do Jyska i podjechałam do T K Maxxa. Zaraz Wam pokażę, co kupiłam, bo będziemy w weekend w końcu z Michałem działać co do naszego przedpokoju. Będą małe zmiany. Kiedyś Wam mówiłam, że chcę zamówić plakat, kupiłam ramkę, chyba Wam nawet pokazywałam. I często tak jest właśnie, że coś kupię, że mamy coś zmieniać, ale że W te zmiany jest zaangażowany Michał, czyli trzeba wywiercić kilka dziurek w ścianie, to wszystko się po prostu przesuwa, odkłada. Takie zmiany muszą nabrać mocy urzędowej u mojego męża. Więc ogólnie plany były takie, że w weekend i miałam nagrywać i mieliśmy właśnie podziałać z tymi zmianami, natomiast e, chyba wam rano nie mówiłam, w weekend mieliśmy totalną masakrę. Już w sobotę widziałam, że znowu z Figą coś się dzieje i Michał mnie obudził, słuchajcie, w niedzielę nad ranem, chyba o piątej godzinie, że słuchaj, wstawaj, jedziemy do psiego szpitala, bo Figa znowu dostała krwawej biegunki, więc ja wam powiem, po prostu miałam taki szok, stres, że automatycznie ubrałam dres na piżamę, wsiedliśmy w samochód i pojechaliśmy. Nawet nie wiedziałam, że w Zabrzu jest coś takiego jak taki szpital pieskowy. No wiecie, że jak coś się dzieje, to przez całą dobę można podjechać, tam chyba od, znaczy nie przez całą dobę, od dziewiętnastej do siódmej rano chyba jest dyżur. Więc super, że w jakichś takich nagłych sytuacjach nie musimy się martwić i czekać na otwarcie jakiegoś weterynarza albo gdzieś tam, wiecie, wydzwaniać um, do kogoś i po prostu czegoś szukać. Dostała znowu antybiotyk, tym razem obyło się bez kroplówki, bo bardzo szybko zareagowaliśmy, więc nie zdążyła się odwodnić. To w ogóle też się wydarzyło właściwie w piątek, już też widziałam, że coś jest nie tak. W sobotę już nie chciała jeść i już wiedziałam, mówię, dobra, w poniedziałek jedziemy do weterynarza. No ale niestety no w niedzielę już było gorzej. W niedzielę też na szczęście nasz weterynarz jest czynny, bo powiem wam, w tym psim szpitalu macie tak jak w takim normalnym, naszym ludzkim szpitalu, że jest po prostu pomoc taka doraźna, dostajecie wypis z tego szpitala. Ja tak mówię, nie wiem dokładnie jak to się nazywa, ale tak jak mówię, psi szpital. No i Michał podjechał szybciutko w niedzielę do naszego lekarza prowadzącego, więc przeanalizowaliśmy to, co się wydarzyło w niedzielę, przeanalizowaliśmy to, co się dzieje właściwie od dłuższego czasu, odkąd praktycznie ona jest z nami. I po przejrzeniu wszystkich badań, które gdzieś tam na bieżąco robiliśmy, rozszerzone badanie kupki, rozszerzone badanie krwi, jakby sytuacja, która się, która, która ma miejsce, która się pojawia właśnie i co się dzieje przed, doszliśmy do wniosków, że najprawdopodobniej, właściwie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to silny odczyn alergiczny na białko. E, więc Figa jest teraz na karmie weterynaryjnej, tak jak była ostatnio z tej Royal Canin, kupiliśmy taką w puszce. No i na razie jest dobrze, wiecie, jest też na antybiotyku, więc wiadomo, że, że jest okej. Więc musimy wykluczyć całkowicie białko z pożywienia u Figi. I właśnie nie pamiętam, jak ta karma się nazywa, ale to jest taka karma, która w ogóle w składzie nie ma, słuchajcie, białka dla właśnie zwierząt, dla piesków, które mają silną skazę białkową. I powiem wam, że nawet weterynarz nam mówił, że są takie pieski, które właściwie bez em, właściciela, tak, no nie byłyby w stanie przeżyć, bo pewnie zjadłyby byle co, dostałyby takiej silnej reakcji alergicznej, że no źle by się to skończyło.
I jest mi ogólnie przykro, wiecie, że ona jest taka malutka, ja zawsze to tak przeżywam. Ym, natomiast najważniejsze, że wiemy, co się dzieje, jaki jest powód tego, że w takim stanie Figa czasami jest. No i tyle. Powiem Wam, że w psim bufecie jest dziesięć procent białka i chyba nawet te dziesięć procent powoduje u niej po pewnym czasie taką alergię, bo to nie jest tak, że ona dzisiaj zje i jutro coś się dzieje, tylko to się nawarstwia. Lekarz nam tłumaczył, że czasem tak jest, że ona na przestrzeni właśnie dwóch, trzech miesięcy, bo w sumie to tak jest, że co dwa, trzy miesiące, słuchajcie, jest jakaś akcja. Więc po rozmowie z weterynarzem stwierdziliśmy, że to może tak być, że ona, wiecie, że kumuluje się to białko, ta alergia w organizmie i po tych dwóch, trzech miesiącach jest właśnie akcja alergiczna. No bo w psim bufecie nie ma co uczulać. Przejrzeliśmy skład, więc to białko, które jest dziesięć procent, nie jest dużą dawką, dlatego to wszystko się tak nawarstwia i trwa od jednej do drugiej akcji tyle czasu. Co, bidulko, przyszłaś się tu pokazać, że już lepiej się czujesz? Tak, myszko? Moja rybka kochana. Dobra, słuchajcie, odgrzeję sobie ten żurek, zjem i, i Wam pokażę, co, co kupiłam. Natomiast plakat Wam pokażę, jak będziemy w sobotę ogarniać przedpokój. To jest z tego Positive, e, Positive, e, coś tam, <laughs> nie pamiętam, Positive Prints, o, tak się nazywa strona i mają takie fajne, personalizowane plakaty, więc tak jak mówię, pokażę Wam w sobotę. Teraz wybaczcie, idę szybko zjeść, bo umieram z głodu. To jest żurek, misiu. Pieski nie jedzą żurku, wiesz? Też nie jesz żurku, ty już zjadłaś swoje. <laughs> Przed chwilą w ogóle przyszedł mi na maila e, voucher na pięćdziesiąt złotych do Ikei za jakieś zakupy, które kiedyś zrobiliśmy. I ja całkiem o nim zapomniałam i właśnie mail od Ikei mi przypomniał, że mam pięćdziesiąt złotych do wydania, więc żal byłoby nie skorzystać. Czekam na Michała i wyciągnę go później na e, zakupy do Ikei, bo chciałabym jakieś nowe poszewki na podusie do dużego pokoju. Tam też chciałabym zrobić małe zmiany. Co, myszeczko, przyszłaś zobaczyć, co tu pani pokazuje, tak? E, I na stoliku tym małym w dużym pokoju mm, mamy tą taką drewnianą podstawkę. Ona jest trochę za duża, więc stwierdziłam, że chciałabym coś <clears throat> małego, bo jak tam nic nie stoi, to jest mi jakoś tak pusto. Więc zobaczcie, jakie fajne e, takie drewniane podkładki, podstawki, coś takiego jest w Wisku. I to kosztowało, słuchajcie, dwadzieścia dziewięć złotych albo dwadzieścia pięć złotych. Już teraz nie pamiętam, nie wiem, czy mam tutaj... Nie, nie mam tutaj, słuchajcie, paragonu. I tak sobie wymyśliłam, że w związku z tym, że mm, no będzie to stało na małym stoliku, powiem Wam, że ja mogę dzisiaj nie mówić składnie, bo tak jak mówię, cały czas trzymają mnie jakoś te emocje nowej pracy. Myszko, bo Ty zaraz tutaj spadniesz. Kupiłam też takie sztuczne kwiatuszki.
Też w lisku, bardzo fajne. To są takie jakby druciki, więc możecie sobie to potem powyginać i poukładać tak jak chcecie. I chciałam jakiś wazonik do tego, bo chciałabym właśnie postawić wazonik z tymi kwiatuszkami i świeczuszkę. Tak wiecie, żeby coś na tym stoliku stało, ale żeby nie było takie dominujące. I w T K Maxie, zobaczcie, dorwałam taki ładny yy, nie dzbanuszek, tylko co? Wazonik. No mówię wam, dzisiaj będzie ciężko. <laughs> O, to będzie super wyglądało. No a potem tą metkę od, odkleję. O, to będzie wyglądało tak. I będzie stała też świeczuszka. Więc bardzo mi się to podoba. No i właśnie w związku z tym, że jakieś takie nowe e, kolory bym wprowadziła. Tu jest właściwie taki ciemny grafit i mam taką podusię, ale może jakąś brązową. Co? Myszka? Brązowa poduszka? No i słuchajcie, kupiłam, zobaczcie, są w ogóle mega wyprzedaże w T K Maxie, jeżeli chodzi o dział pieskowy i zimowe ubranka. No i ostatnio w sumie cały czas kupowaliśmy Fidze jakieś ładne ubranka i to są właśnie z reguły ubranka, które nie są najtańsze, to nie jest, wiecie, Biedronka, bo, bo ona jest taka malutka, że nie ma takich rozmiarów. <laughs> A Eddie, że jest wymiarowy, to przeważnie ma właśnie jakieś ubrania z Biedronki, z Tediego, z Kika i tego typu rzeczy. Ale ta jakość no nie jest za dobra, właściwie te kurteczki są jednosezonowe. No i zobaczcie, w T K Maxie dorwałam taką fajną kurtkę dla Ediego. Jest na polarku i tutaj ta góra jest z takiego materiału, który nie będzie wchłaniał wody, wiecie, nie będzie przemakał. Fajne jest też to, że nie trzeba się martwić i ubierać szelki na y, ubranko, tylko pod ubranko można założyć i się tutaj dostać, że tak powiem, do zapięcia na smycz, więc ekstra. No super jest, już mu y, mierzyłam. <laughs> czterdzieści osiem złotych. Nie wiem, ile kosztowało to um, początkowo przed wyprzedażą, ale cztery dychy za ubranko to jest prawie biedronkowa, czy tam wiecie, cena tych takich dyskontów, a jakość jest naprawdę super. Na rzecz. Fajnie, szybko się będzie ubierało przez głowę, tu łapki <laughs> i zapinamy. Co, mysza, też Ci się podoba? Ty masz tam kurteczki, masz trzy kurtki. W sumie jedną też dorwałyśmy w Tedim. To na tą najgorszą pogodę, na tą chlapę, bo u nas, słuchajcie, ten śnieg topnieje. Od rana sypało śniegiem, teraz wszystko się topi, ten śnieg jest taki mokry, że jak wracam z pieskami ze spaceru, to po prostu mają takie kulki na łapkach, tak? <laughs> Dobra, słuchajcie, już nie zamęczam e, moim gadaniem <laughs> bez ładu i składu. Czekam na Michała i jedziemy do Ikei. Coś byś chciała z Ikei? Coś ci kupić, myszko? Co? Jak ty się czujesz? Powiedz, już lepiej, nie? Wykluczymy białko i oby to był już koniec tych wszystkich twoich przykrych akcji. Zobaczcie, jaka zima w Zabrzu. Zbieramy się właśnie do Ikei.
Wszystko zasypane, biało. Mega. Powiem wam, że mimo tego, że wróciłam do pracy i niestety trzeba dojechać do pracy w tą zimę, to cieszę się, fajnie jest, podoba mi się. Wszystko białe. Awansy super się sprawdzają w ogóle w taką pogodę. Ciepłe, wygodne. Można tuptać po śniegu. Michał się śmieje i mówi, że ma coś dla mnie.
Patrz, na walentynki, <laughs> jak znalazł.
Zobaczcie. <laughs> Dajcie znać, kto, <laughs> kto jest takim zmarzluchem w zimę, że zobaczcie, taki śpiwór to jest to.
W kortingu.
Czy no nie jest to jakieś super ładne, ale to musi być cieplutkie. Słuchajcie, to jest jak kurtka puchowa.
Chcesz ten przymierzyć?
Ostatnie, <laughs> ostatnie sztuki, zobacz. <laughs> Okazja. Dobra, jesteśmy na moim ulubionym dziale, czyli poduszki, poduszeczki. <laughs> I tak myślałam, żeby dokupić jakąś ładną, e, brązową poduszkę, taką pięćdziesiąt na pięćdziesiąt e, i jedną taką podłużną, ale nie wiem, czy to będzie taki wybór, żeby mi coś wpadło w oko. To są te właśnie poduszki takie podłużne, jak ja to mówię, to jest chyba o czterdzieści na pięćdziesiąt osiem wymiar. E, I myślałam nad czymś w brązie. Michał, a ta? Zobacz, jaka fajna taka a la sztruks.
No fajna, taka, no, sztruks może być, taka wiesz, pod głowę musi być, nie? Do twarzy.
<laughs> To pod głowę czy do twarzy?
No to i to, zależy jak zaśniesz.
<laughs> To może jedną byśmy wzięli tą sztruksową.
<laughs> Wiesz, że mi się czasami zdarza zasnąć, na przykład na filmie, nie? Rzadko, bo rzadko, ale no.
Mhm, bardzo rzadko. Słuchajcie, z reguły Michał śpi na wszystkich filmach, wiecie?
Więc tak wiesz.
<laughs> Fajna, nie?
Fajne.
Super jest. I ładny ma kolor. No i coś podobnego w brązie bym wzięła jeszcze z tych kwadratowych pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No ale zaraz zobaczymy, co tu jest ciekawego. Słuchajcie, trwają rozkminy na temat wyboru koloru poduszek. I znalazłam jeszcze tą, którą mamy w dużym pokoju i właśnie mamy dokładnie taką samą i w tym samym kolorze mam też tą pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, więc mogę sobie tutaj porównać kolor. Mamy też takie beżowe, tylko coś innego, ale nie ma też już tych poduszek. No i tak, wymyśliłam sobie tą brązową, taką sztruksową, podłużną i zobaczcie tą. Ta też jest fajna i wydaje mi się, że to wszystko razem będzie ładnie współgrało. Też z tym nowym wazonem, który Wam pokazywałam z T K Maxa.
Czyli tym stroikiem, który będzie na, na stoliku. Co, mąż, podoba ci się?
Podoba.
Tak? To co? Bierzemy tą i tą?
No jak pasuje do siebie, to bierzemy.
No wydaje mi się, że będzie ładnie. Mam ostatnio właśnie fazę na beże, brązy, jakieś takie rude kolory. A to ma taki fajny wzór, coś się dzieje, też nie będzie taka jednolita.
No to będzie moja.
To będzie twoja. <laughs> Dobra, no to bierzemy te dwie. Już mamy, słuchajcie, prawie pełny koszyk, chciałam powiedzieć, w sumie torbę.
Jak zwykle.
<laughs> Mieliśmy pójść na klopsiki do Ikei, ale okazało się, że jak zrobimy zakupy, to już z tymi zakupami nie możemy wejść z powrotem do Ikei, właśnie tam nawet na tą restaurację, więc jesteśmy, słuchajcie, w Maxie.
Ale też w Szwecji.
<laughs> Ale w sumie tak, też w Szwecji. I ja sobie, słuchajcie, wzięłam, jak to się nazywa, rywal.
<laughs> Rywal, tak.
<laughs> Więc będę degustować rywala z kurczakiem. Michał sobie jakiegoś klasyka wziął. I zobaczcie, jakiego ma szejka. Oczywiście na zdjęciu wyglądał dużo lepiej, bo był w przezroczystym opakowaniu i tak, wiecie, spektakularnie wyglądał.
No.
Eee, no, ale myślę, że będzie dobry. My lubimy Maxa i często jak mamy ochotę na jakieś fast foody, to właśnie Max. I Max ma najlepsze fryty, słuchajcie.
Fryty, nie?
Mhm.
Dobra, ja konsumuję mojego Frisco.
Frisco w końcu ci wzięłam.
No tak, no, tak samochodem. Ale dobra, smacznego.
To smacznego. <laughs> Jakiś taki wlawy ten ser. Tak sobie myślę, że dzisiejszy vlog będzie cały w jednym outficie. <laughs> Cały dzień przechodziłam w tej bluzie z Wasali, ale jest naprawdę tak milusia, tak cieplutka, taka wiecie, że no nie chcę się jej ściągać. E, powiem wam, że e, w tym, gdzie byliśmy w Maxie na burgerze, bardzo dobry jest ten e, rywal, ale jak to ja, <laughs> chciałam sobie zamówić z kurczakiem i zamówiłam sobie wersję kurczaka wege. Był dobry, no ale myślę, że z kurczakiem byłby lepszy. Dobra, zakupy w Ikei pokażę wam, e, znaczy nie, nie, nie zakupy w Ikei, <laughs> tylko zakupy z Ikei. Pokażę wam w sobotę, jak już będę te wszystkie poduszki ogarniać. Ogarnę sobie też duży pokój, em, wcześniej te rzeczy, które wam pokazywałam z Iska postawię na stolik, jak już będzie tak wszystko ładnie gotowe, to wam wszystko pokażę. Bo już dzisiaj e, już, już nie mam siły, już nie mam czasu, ale słuchajcie, byliśmy jeszcze w księgarni, to jest e, księgarnia Świat Książki. Po, um, po jedną książkę, oczywiście wyszłam z trzema książkami, ale jeszcze wcześniej wam pokażę. Mówiłam wam, że kumpela poleciła mi fajną książkę Z Empiku ją zamawiałam. A i słuchajcie, w ogóle i na stronie Empiku, i na stronie Świat Książki. Książki są dużo taniej niż stacjonarnie w sklepie, więc jeżeli macie ochotę kupić książkę, to lepiej sobie zamówcie um, z odbiorem w księgarni, bo wtedy dostawa jest za zero złotych i jest naprawdę spora różnica w cenie. Więc Mądrość mnicha, czego nauczyło mnie życie w leśnym klasztorze. Powiem Wam, że w życiu bym tej książki nie kupiła, gdyby nie polecenie właśnie koleżanki i no naprawdę podobno warto. Zaczęłam czytać. Fajnie jest napisana, wciąga, ale właśnie ostatnio z tym czytaniem miałam kiepsko i stwierdziłam, że trzeba to zmienić. Mówiłam Wam też, że moimi postanowieniami na nowy rok, a właściwie takim jednym głównym postanowieniem na nowy rok jest zadbać o siebie. Nie chodzi o wygląd, nie chodzi o jakby zewnętrzne e, kwestie, tylko o swoje wnętrze, o swoje emocje, em, popracować trochę, wiecie, nad, nad sobą i, i to jest dla mnie bardzo ważne. No i właśnie e, <laughs> zakupiłam kilka książek, które mam nadzieję pomogą mi w tym wszystkim trochę zrozumieć siebie, też trochę zapanować nad tymi swoimi takimi mrocznymi myślami, takim nakręcaniem się, ym, snucie, wiecie, czarnych scenariuszy. No, chciałabym po prostu to zmienić, bo jest to obciążające, jest to przytłaczające i psuje to po prostu życie. Dobra, więc tak, Mądrość mnicha y, już zaczęłam czytać, no i głównie pojechaliśmy po książkę dla Michała, ponieważ bardzo chciał przeczytać książkę Arnolda Schwarzeneggera, Przydaj się siedem zasad lepszego życia. I powiem Wam szczerze, że jak tylko przeczyta, to sama um, przysiądę do tej książki, bo zapowiada się bardzo ciekawie. Oczywiście wyhaczyłam też Julien Musso, gdzie jest e, Angeline, coś takiego, ponieważ tu już jest naklejka i nie wiem, co tutaj jest do końca napisane. Um, udało nam się kupić trzy książki za dwie, ale jeżeli chcecie jedną konkretną książkę, no to wtedy taniej jest na stronie, ale znowu na stronie nie ma takiej promocji trzy książki w cenie dwóch. No i skorzystaliśmy właśnie z tej promocji, więc jakiś taki kryminał mojego ulubionego autora, aktora. Benedykt Peczko, autocoaching dla każdego. Odnajdź swoje mocne strony i osiągnij zaplanowane cele. To też znalazł Michał dzisiaj w księgarni. To też jest książka, którą bardzo chętnie oboje przeczytamy, więc stwierdziliśmy właśnie, że weźmiemy trzy książki i każdy z nas skorzysta. Jestem bardzo ciekawa tej książki, bo powiem Wam, że bardzo często mam problem z czytaniem tego typu książek, czy nie wiecie, jakiś tam kryminał yy, i tak dalej, tylko takie książki właśnie coachingowe, jakieś takie książki, yy, które pomagają pracować nad sobą, dlatego że czasem są w tak sposób napisane takim technicznym językiem, że w którymś momencie ja już nie wiem po prostu, co ja czytam, nudzi mnie to, nie jestem w stanie się jakby wciągnąć w tą książkę, więc mam nadzieję, że, że ta książka też będzie taka właśnie Przyjemna w czytaniu, może w ten sposób, natomiast gdzie ja odłożyłam tą książkę? Mądrość mnicha bardzo fajnie jest napisana i naprawdę od pierwszych stron już mnie wciągnęła, więc dzisiaj <laughs> po kąpieli pakuję się do łóżka z książką. To takie chyba kolejne postanowienie na nowy rok. Czytać zdecydowanie więcej książek, chociaż śmieliśmy się z Michałem, że e, pewnie dużo wygodniejszy w natłoku takiego codziennego życia jest audiobook. Wiecie, możecie sobie założyć słuchawki, w tym czasie na przykład sprzątać albo robić coś, nad czym nie trzeba się skupiać, a poniekąd, poniekąd czytać książkę i po prostu ktoś nam, e, ktoś nam czyta tą książkę, ale wiecie co, tak sobie pomyślałam, że ja bardzo często w jakiś, sam, w, tak, w jakiś sposób sama sobie nadaję takiej narracji tej książki, podkręcam sobie gdzieś tam atmosferę, klimat, tempo e, wydarzeń, które czytam. Em, I boję się, że takie słuchanie, zwłaszcza takich książek właśnie coachingowych, książek, e, które gdzieś tam no mają, wiecie, przepracować nasze emocje, spowoduje, że poczuję się jak na jakimś wykładzie, że znudzi mnie to, nie wiem w jaki sposób te książki przeważnie są czytane, no nie wiem, powiem wam, że jedyny audiobook, który odsłuchałam, to była autobiografia Ostrego. <laughs> I jest w ogóle super, jeżeli w ogóle lubicie polski rap, to wam polecam, ale plusem jest to, że Ostry sam czyta tego audiobooka, więc to jest spoko, bo jakby wiecie, słuchacie kogoś, kto mówi o sobie, jest to jego autobiografia, trochę tak jakby, znaczy nawet nie trochę jakby, ale opowiada swoją historię życia, więc to jest całkiem coś innego jak dla mnie. No ale dobra, tyle w temacie książek. Ech, tyle w temacie dzisiejszego dnia, który był pełen emocji i mam nadzieję, że z tego vloga wyjdzie coś sensownego. <laughs> I słuchajcie, widzimy się w kolejnym vlogu. Dzięki, że byliście ze mną. Zostawcie łapkę, zostawcie serduszko, będzie mi bardzo miłe buziaki. Pa, pa!